Gang Bang. Kogo wylosuje Legia w Lidze Europy wiosną? Tych drużyn jest tak dużo, że nie chcę odgadywać, ale mogę powiedzieć, kogo bym bardzo, bardzo chciał. Chciałbym Tottenham, żeby zagrać na Wembley. Ja tylko powiem w skrócie, Wembley to jest 90 tysięcy ludzi. Nigdy żadna polska drużyna tam nie wygrała, nawet narodowa. Raz żeśmy prowadzili po bramce Dzitki, ale jakby tam pojechała Legia, patrzcie sobie, cały ten polski Londyn by wreszcie miał jakieś jedno miejsce, żeby się zebrać. I to nie na jakichś wieczorkach przedwyborczych, jak to zazwyczaj tam polscy politycy jadą, tylko żeby pokazać swoją miłość do ojczyzny. I byśmy zrobili polski Londyn. Przy okazji byśmy mieli tam znowu karencję na 3 lata w pucharach, ale jakoś do przeżycia. Anglicy, przypomnę, mieli 5 lat karencji i jakoś świat się od tego nie zawalił. A drugi taki, który nasuwa się a propos tej demonstracji polskości, bo tylko powiem, że przegrać można naprawdę z każdym. Wygrać tylko z kilkoma zespołami z tej paki, to z Szachtarem Donieck w Lwowie, bo byśmy po prostu pojechali i pokazali, że Lwów to jest zawsze polskie miasto. Niezależnie od tego, jak akurat przebiegają granice, kibice Legii by je przesunęli trochę bardziej na wschód. Tej wersji się trzymajmy, natomiast co do typowania wyniku, no to nie znając przeciwnika, sorry, ból sorry, ale na władzę nie poradzę.